Ten filmik w ogóle nie miał dotyczyć butów, no ale czasami wychodzi spontanicznie. Bueno, muchísimas gracias por toda la explicación, ¿vale? Lo estoy transmitiendo. <laughs> Que vaya bien, ¿eh? Hejka, hejka! Witam Was ponownie na moim kanale Karola Española, a dzisiaj na początku w wydaniu maseczkowym, ponieważ znajduję się na zewnątrz, a znajduję się przed rynkiem centralnym w Walencji, czyli największym zadaszonym rynkiem ze świeżymi produktami w Europie. Zanim jednak przejdę do pokazania Wam rynku, zabiorę Was do baru, ponieważ oprócz świeżych produktów znajdują się tutaj również miejsca, gdzie można spróbować tapas, no i oczywiście zjeść sławetne almuerzo. A że jest, słuchajcie, godzina almuerzowa, no to jak na prawdziwą mieszkankę Walencji muszę się udać na almuerzo. Ciekawostka jest taka, że właścicielem tego baru jest znany walencjański kucharz Ricard Camarena, który posiada restaurację z dwiema gwiazdkami Michelin. Także najpierw sobie pójdę do tego baru, ponieważ jestem już bardzo głodna, ale żeby <laughs> jeszcze tego było mało, spróbuję sobie znaną walencjańską kawę Cremaet i też Wam troszeczkę o niej opowiem. To dziwne trochę tak mówić do telefonu, kiedy jest dużo ludzi. Jeszcze chyba jestem na takim etapie, że troszeczkę mnie to zawstydza. W każdym razie zamówiłam bułkę vegetal, czyli warzywną, wegańską. Zamówiłam połowę, ponieważ wiem, że nie dam rady, nie jestem w stanie zjeść takiej całej ogromnej. Także będzie to połówka, która przypuszczam, że też będzie bardzo duża. No dobrze, słuchajcie, ta bułka nie jest aż taka duża, także bardzo mnie to cieszy. Może będę w stanie ją zjeść. Jestem już po przepysznej kanapce. Naprawdę była niam, niam, niebo w gębie. A teraz zamówiłam już tą właśnie bardzo znaną walencjańską kawę, która nazywa się Cremaet. Porozmawiałam sobie tutaj troszkę z panią, ponieważ uważam, że nie ma nic lepszego, aniżeli rozmowa właśnie z lokalnymi mieszkańcami. Jakie składniki musi posiadać Cremaet? Rum, kawa, oczywiście espresso, skórka cytryny, laski cynamonu oraz miód albo cukier. Cremaet nie serwują we wszystkich barach w Walencji, ponieważ po pierwsze trzeba wiedzieć, jak zrobić dobry Cremaet, a po drugie zajmuje on faktycznie dosyć sporo czasu, dlatego nie wszystkie bary mogą sobie na to pozwolić. Bardzo ważne jest, aby Cremaet posiadał trzy warstwy, zaraz zresztą Wam to pokażę. No. Vale, gracias. Pierwsza warstwa to jest ta na samym dole, czyli właśnie opalany rum. Druga warstwa to jest kawa espresso i trzecia to jest krem, który właśnie wytwarza się z tej kawy. Cremaet jest czymś bardzo typowym, jeżeli chodzi o Walencję, ale swoje początki miał w Castellón.
Uwielbiam po prostu to w Hiszpanii, że wszyscy są tak mili, tak otwarci, tak sympatyczni, tłumaczą ci historię, ale oni robią to z taką przyjemnością. Także pan, którego widzicie z tyłu, właśnie przed chwilą dopowiedział mi kilka rzeczy właśnie na temat Cremaet, bardzo, bardzo ciekawych. Historia Cremaet jest, pan powiedział mi, że historia Cremaet wiąże się również z rolnikami, ponieważ dawniej, dawniej, dawniej właśnie rolnicy wychodząc na pola bardzo wcześnie, ponieważ, no wiadomo, w Hiszpanii jest ciepło, ale jednak gdzieś tam porankami, zwłaszcza w styczniu, w lutym, no jest dosyć chłodno, a więc oni przed tą pracą na polu po prostu pili sobie taki Cremaet, żeby troszeczkę się rozgrzać, bo wiadomo, on ma w sobie alkohol, a więc taki był tego cel. Opowiedział mi też o butach, które nazywają się espardeñas i ten filmik w ogóle nie miał dotyczyć butów, no ale czasami wychodzi spontanicznie. Bueno, muchísimas gracias por toda la explicación, ¿vale? Lo estoy transmitiendo. <laughs> Que vaya bien, ¿eh? I to były buty rolników. Na pewno znajdę zdjęcie i Wam je pokażę, które właśnie oni nosili. Dobra, słuchajcie, muszę już kończyć, bo siedzę tutaj i siedzę, a tutaj cały czas jest kolejka do tego miejsca. Trochę mi już głupio, że już za długo, więc będę już płacić i zaraz zabieram Was na rynek. No dobrze, po tym przepysznym almuerzo przejdę się teraz po tym fantastycznym miejscu, jakim jest rynek centralny w Walencji. Tak jak Wam wcześniej wspomniałam, jest to największy zadaszony rynek świeżych produktów w Europie. Słuchajcie, to jest tak duże, że ja po prostu gubię się tutaj, nie ogarniam tego rynku. Jest po prostu przewielki. Wow. Szok. Naprawdę. Większość produktów sprzedawanych tutaj to produkty walencjańskie, czyli sprzedawcami są po prostu Walencjanie lub ludzie z okolic. Klientami nie są tylko takie indywidualne osoby, ale również restauracje bądź sklepy, także rynek zaopatruje też inne miejsca w swoje produkty.
Ja myślę, że grzechem byłoby też nie wspomnieć o samej architekturze centralnego rynku. Jest to taka typowa modernistyczna architektura, czyli odejście już od tych tradycyjnych form, a przejście do tych takich bardziej abstrakcyjnych. I tak jak można zauważyć, jest tutaj bardzo dużo kolorów i różnych materiałów konstrukcyjnych. Jest tu i trochę cegły, i trochę ceramiki, i trochę żelaza, i trochę szkła. Także jest to faktycznie taka trochę mieszanka. Stąd właśnie ta architektura jest taka przyciągająca. Jest bardzo dużo zdobień i bardzo dużo takiego naturalnego światła, które wpada przede wszystkim przez kopułę, która jest takim głównym, centralnym elementem rynku.